Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: skoro ujrzycie Jeruzalem otoczone przez wojska, wtedy wiedzcie, że jego spustoszenie jest bliskie. Wtedy ci, którzy będą w Judei, niech uciekają w góry. Ci, którzy są w mieście, niech z niego uchodzą, a ci po wsiach niech do niego nie wchodzą. Będzie to bowiem czas pomsty, aby się spełniło wszystko, co jest napisane. Biada brzemiennym i karmiącym w owe dni. Nastanie bowiem wielki ucisk na ziemi i gniew na ten naród. Jedni polegną od miecza, a drugich zapędzą w niewolę między wszystkie narody. A Jeruzalem będzie deptany przez pogan, aż czasy pogan się wypełnią. Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec huku morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi, albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z mocą i wielką chwałą. A gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Oto słowo Pańskie. Dowiedziałem się, że są miejsca na ziemi, gdzie na przykład nie podadzą ci środków przeciwbólowych u lekarza, jeżeli jesteś chrześcijaninem. Że jeżeli leżysz po wypadku i się wykrwawiasz, to cię nie dowiozą na pogotowie. Albo dowiozą, ale postawią ostatniego w kolejce. Są miejsca na ziemi, gdzie jeżeli jesteś chrześcijaninem, to nie dostaniesz pracy. Nie przyjmą cię na studia. I tak sobie umierasz powoli, w ciszy, w sposób misterny giniesz. Są ludzie, którzy poświęcili życie, żeby o tym pisać. I naliczyli w 2019 roku. Naliczono 20 milionów takich przypadków na całym świecie.
Dzisiaj Kościół obchodzi wspomnienie jednych z takich ludzi, świętych męczenników z Wietnamu. A bracia i siostry, chrześcijaństwo to jest gotowość na męczeństwo. Nie da się być chrześcijaninem, nie będąc gotowym na oddanie życia za Chrystusa. Słowo, które dzisiaj przed nami, mówi o wielu, wielu ideologiach, które niesie ten świat, ideologiach, które mają na celu zabić w nas chrześcijaństwo. To są te czary. Zaraz. Bo twymi czarami omamione zostały wszystkie narody. Ludzie, którzy zabijają chrześcijan, którzy pozwalają im w ten sposób umierać, są omamieni pewnego rodzaju czarami. I Bóg mówi dziś w dzisiejszym czytaniu, zapowiada koniec tego wszystkiego. Zapowiada, będzie pomszczona krew wszystkich moich sług. To znaczy wszyscy ci, którzy cierpią dla imienia Chrystusa, którzy cierpią dla dobra tego pokolenia. Bo jeżeli chrześcijanin cierpi, to cierpi dla dobra ludzkości. Oddaje życie za świat. Nie cierpi dla samego cierpienia, ale cierpi ze względu na świat, żeby ten świat ocalić. I Bóg mówi, pomszczę twoją krew. Ja jestem tym, który widzi, ja jestem tym, który pamięta. Ja jestem tym, który odda Tobie. I ostatecznie jestem tym, który zwycięży wszelkie zło. Prośmy o Ducha Świętego, o tego Ducha, który mieli nasi poprzednicy, Andrzej i jego towarzysze, aby tak kochać, by tak znosić zło.